O Jezu, jak mnie tu dawno nie było. O ja, uwaga, odpala się. <laughs> O ja cię kręcę. O Jezu. Synchronizacja akt osobowych. Oj, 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 oj. Kurde. <laughs> I, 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 i. O ja. A więc cześć, cześć, witajcie, z tej strony Darek, witam was w pierwszym odcinku z World of Tanks. A dzisiaj, słuchajcie, jest to mój, pie- mój wielki powrót do World of Tanks, ponieważ nie grałem jakieś od początku kwarantanny, może jeszcze chyba od początku lutego, od końca chyba lutego, coś takiego. Yy, przestałem grać, więc sami sobie policzcie. <laughs> Ja już liczyć nie będę. Yy, no i co, wielki dzisiaj powrót. Dzisiaj wam troszeczkę pokażę w skrócie mój garaż i zobaczę, co tutaj się pozmieniało. Co tutaj... O. Piszemy. Siemka. <laughs> Będzie na odcinku. Odcinku. O, już ktoś, już ktoś do mnie wysyła. Teraz tak, słuchajcie. Ym... Wota, jeżeli jak już, to w Wota grałem. Hmm, ile to było? Dwa... Pięć razy albo sześć. Ym, no i tam, wiecie, sobie grałem, przyszedłem tam dwie bitewki pograć i wyszłem. I to było tyle. Ale kto pamięta jeszcze? Mm, to za czasów jeszcze mojego świetlanego, świetnego bycia World of Tanks na moim kanale bardzo lubiłem to i też bardzo, ym, jakby to powiedzieć, bardzo to nagrywałem i chciałem to streamować i streamowałem, ale y, ta gra mnie t- t- zniechęcała bardzo szybko przez ginięcie, ale kto gra w WOTA, ten wie dlaczego i się cały czas rage'owałem, więc mówię, a dobra, wal tego WOTA, niech sobie się dzieje z nim co chce. No i co, dzisiaj wracam po bardzo długiej przerwie, już tak na stałe, więc niedługo na streamkach powinien gościć to, to powinno gościć, czyli World of Tanks. Ym, no i tak teraz, yy, kochani, yy, też będą się live pojawiały z twierdzek, więc zachęcam do subskrybowania, lajkowania. No i co? Przejdziemy do takich, do zaprezentowania trochę mojej, mojego garażu. No i tak, pierwsze co to to jest M K A, pojazd premium, który był dawany chyba na święta. Potem mamy Panzerwagena trzy Aus E.
Panzerwagen jeden C, V K dwa osiem zero jeden. Ale dobra, nie będziemy tak szczegółowo, tylko jeden z moich ulubionych, czyli to jest Panzerwagen cztery Aus H, potem Tiger, Hetzer, Sztuk nie, ale Jagdpanzer cztery, potem tu, a i tak, tu, tu widzicie, czekajcie, teraz tu na dole, o tu, <laughs> widzicie, ej, u, o właśnie, teraz będziecie widzieli, o właśnie, teraz będziecie widzieli, to jeszcze trzeba, o właśnie, teraz to trzeba jeszcze im pokazać, pozdrowionka dla was, Władca Północy, Slon sto i Lolkowicz dwanaście dwanaście, pozdrawiam was bardzo serdecznie, no i co, przechodzimy do... I to jest... I powiem wam, słuchajcie, historię z tym czołgiem. Ten czołg dostałem na imieniny od taty, którego bardzo pozdrawiam i dziękuję. I to był mój pierwszy czołg premium, który był, bardzo, kiedyś bardzo byłem fanem um, serialu Cztery Pancerni Pies, dalej jestem. No i że kiedyś był, chyba za stówkę, z tego co się nie mylę, no to dostałem go. Jak widzicie, już mam załogę, czekajcie, tu przesunę, o właśnie, drugą stronę, bo to nieważne jest. Jak widzicie, bardzo mamy tu ich poekspionych cztery, cztery i tak dalej, cztery, cztery, nie? Dobra, to co? Mm, kolejnym jest T sto trzy. Mm, no, a dobra, to tam już za długie, teraz sobie powoli, niech sobie leci. Po jednym, jak te czołgi wyglądają, jak to to jest tam. Sorki za inną perspektywę, może pisać, piszcie, czy taka perspektywa może być, czy troszeczkę wyżej, czyli tak na przykład tak. O właśnie, o tak niech będzie. Dobra. O. I dobra. I to były moje, to są moje czołgi. Dobra, i teraz chyba hmm, zagramy sobie właśnie tym rudym. Rudy gdzie jest? Gramy sobie nim. A więc widzimy się już w bitwie. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w bitwie. Wyrzuciło nam na mapę Dębinę. Bitwa standardowa, to bo tylko taki gram. I mamy na szóste tiery, na szóstki, piątki i czwórki. Dobra. I piszcie, czy w ogóle chcecie, oj, czy chcecie w ogóle jakieś odcinki właśnie z World of Tanks, czy może jakieś challenge, nie wiem, piszcie, to wtedy będę wiedział. <laughs> Będę wiedział. Teraz tak, oczywiście tekstur pack się nie wczytał, o, się wczyta, tak jest ładnie. Do WOTA bardzo małą czułość bym potrzebował.
O właśnie, taką mniejszą czułość. Oj, za, za wielka. O. O właśnie. Teraz tak, nie wiem, czy mi się... Jadę, dobra, no jeden na razie na tory. Mm. Jadę tam na razie na tory, tylko tak. Muszę, widzę, że sobie... O właśnie, tak. <laughs> Jezu. Nie mam nic pogarnięte, dopiero tak jak, że tak jak oglądaliście pierwszy odcinek, odcinek, pierwszy odcinek, odcinek informacyjny, to wiecie, to... Yy, wiecie czemu, gdzie, co i jak, ale wiecie co, kurde, nagrywam to jak jest piąta. Zastanawiam się, czy jeszcze nie, nie wrzucić wam tego odcinka już. Yy, z tego daily, które jest jubileuszowe na moim kanale. Dobra, lamp, już żarówka się świeci, dobra, czyli zaraz arta... Uuu, nie ma art! To dobrze. No, ja ci pierwszy. Ja ci pierwszy. Środek się już tam pokazał. I teraz tak, leopard. Opuszczanie działa, opuszczanie działa. Kurde. Ej, ej, dostanę zaraz, dostanę zaraz. Ja dostanę na... A, uuu, nie dostałem. Coś... Coś nieprawdopodobnego. Zapraszam. A, pierwszy damage. Jest. Teraz jeszcze Leoś, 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 Leoś. Ding dong. Czy jakbym tam jeszcze na wprost. Dobra, Jezu, sorry, ale ja tak dawno nie grałem, że jak strzały to się całe trzęsę. Oj, ze zbiornik. Mm, zbiornik paliwa. Napławiono. A, tu może być to w krzaku. A, o nie. Dobra. Zrobię teraz takiego bejcika, że uciek, jadę sobie stąd. A, i teraz siup. <laughs> Dobra. P Z dostał. Się wylał na Leosia. Hmm. Dobra. Dobra, bo muszę sobie ogarnąć. A, przeciwnik. Przeciwnik utonął. <laughs> Dobra. Czy mamy... Aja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 j. Ej, no nie, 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 nie.
A już dostał. No nie, nie, Gindarek, nie. Aaaa! O, dobra, słuchajcie. To była pierwsza bitewka, taka symboliczna, a teraz przechodzimy do drugiej. Hmm, jakim to zagrać teraz? Hmm. A dobra, niech będzie to. Dobra, słuchajcie, mam, teraz wypadła nam mapa kopalnie, gramy teraz T dwa light, light tankiem <laughs> na, dwój, na drugich tierach, <laughs> żeby, wiecie, nabrać troszeczkę jeszcze tego całego skilla. O, właśnie. <laughs> Dobra. I teraz tak, co mamy? Mm. Niezbyt twarde pojazdy przeciwników, ale też coś jest na pewno twardszych. U nas też w sumie jest jako tako. Nie, nie to. To było Control Tab. Control Tab? O właśnie. O właśnie. O, to mi szło. Chłop, co wyrąbał tam w kamień. O, i opowiem wam historię, która się wiąże z tym czołgiem. Dobra. Ej, nie! On mnie za... Ja cię kręcę. Właśnie kocham to w drugich tierach przy tym czołgu. A teraz wam opowiem y, historię, która się wiąże razem z tym czołgiem. To jest to, że ze skrzynek ze, z, y, ze złota, które wypadało mi ze skrzynek, na, które na zimę zawsze wychodzą, Wyp y, wypadło mi złoto i sobie właśnie za te złoto kupiłem sobie ten czołg. To chyba było, chyba to był ten właśnie. Już pamiętam do końca, bo ja już mam tyle tych czołgów, że nie każdego historii pamiętam. Dobra, przeładunek. N dwa Light Tank tu jest. Dobra, mamy sto dziewięć. Uuu, jej, muszę się uważać, jak się będę wychylać już. Oj, będę musiał już uważać. Ja chcę Crusadera dobić. Pierwszy frag na rejonie, ale dostałem teraz od ym, Hago. Mam czterdzieści trzy damage, czterdzieści trzy uszkodzeń, ym, czterdzieści pięć odbitych i sto pięćdziesiąt po asyście uszkodzeń. Teraz tak, o, tamten sobie ginie czy nie ginie? Jakbym wyjechał, to będę to zginę. Jak zginę, <laughs> to będzie po bitwie. Hmm.
Dobra, to tu wychylę ładnie. O właśnie, ten czołg się tam cofa. A ja sobie go wezmę i teraz tak jakieś... Super, super. <laughs> U, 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 o, widzieliście, widzieliście, już do mnie leciało. Tylko tam, tu, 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 tu. Proszę snajpić. Dobra, tam jest Arcioszka. Dobra, tam jest Hago. Tu jest P Z. Yy, <laughs> dobra. Teraz tak, czy ja te, tak jest, trafię na tą artę. Zapraszam do mnie. A, super, odbijałem się pociskiem, ale dobra, spokojnie, to jest... Yy, to jest karabin maszynowy. Dobra, dwadzieścia cztery uszkodzeń zadanych. Teraz tutaj się schowa. Nie przeładuję, przeładuję, przeładuję. Dobra, stoi na tak zwanej gąsce. Stoi na gąsienicy. Dobra, już zjechał. Jeszcze przedziurkuję tą całą tą linię. Czy jeszcze Hago się wy, wy ten nie, nie wyleci. Ej, nie ma co strzelać, panie tankietko. Dobra. Arta już zginęła, tylko tak. Dobra, tam już też zginął. To teraz można tu podjechać. O właśnie, tego pana szukałem. O właśnie, tak jest. Dawaj tu, do, do, do mnie, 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 do mnie. A, albo ty tak do mnie, tak jest. Mhm. Niezbyt. Do mnie. Tak jest, M K do mnie. O! Stoi na gąsce, gąska, gąska, gąska! To jest gąska, chłopaczki. Dobra. Dobra. Zreloaduję. Dobra, jest takie skupienie, że to jest szok. Czy on tu podjedzie? Fajnie by było. No nie podjedzie. Dobra. Ej, idź! Ej, mamy po bitwie. <laughs> A Jezus, ale mi teraz gracze z, gracze z błota, z, ten, zniczyłem im komentarze, no nie. <laughs> Nie było tego, przechodzimy do następnej bitwy.
Dobra, słuchajcie, przyszły wyniki bitew i teraz tak, na rudym zarobiłem szczegółowo dziesięć tysięcy dokładnie i trafiłem trzysta czterdzieści trzy damage'a, a na N T dwa Light Tanku yy, yy, zarobiłem pięćset damage'a, zarobiłem czterdzieści tysięcy i to by było chyba tyle, tak jest. I jednego fraga miałem na T dwa Light Tanku. Hmm. No i zawalniemy sobie takie cztery bitwy, teraz płacimy sobie T sto trzy i później może czymś polskim, może pięćdziesiąt T P, zobaczymy. A ja chciałbym, a ja chciałem was poinformować, o właśnie, przełącz. A ja chciałem was poinformować, że to jest właśnie, miałem to na początku mówić, ale mi się akurat teraz przypomniało, że to jest y, pierwszy odcinek z Daily, ale to już tak jak mówiłem już przedtem, jak grałem te, y, Rudym, że wszystko jest w odcinku informacyjnym, więc kto jeszcze nie widział, to niech wejdzie na kanał, zobaczy. A my co, teraz kolejna bitwa, czyli ósemeczki. I mamy same ósemki, to jest dobry znak, ale... Hmm, dobry to jest znak. A miksa będzie trzeba trudno. Jo, dobrze. Moim zdaniem dobre losowanie, a ten luf to nie wiem, co on tam robi. Panie Luwie. Ej. Za mną, chłopie. <laughs> To jest taka fajna. To ja właśnie lubię w wocie, że tu jest czat i można sobie ze sojusznikami <laughs> pogadać, czasami pośmiać, coś takiego. Kocham to po prostu w wocie. Fajnie, jakby takie coś dodali do Fortnite'a. To by było dopiero. Ze swoimi teammate'ami pisać. <laughs> Dobra. Oj. Dobra, i teraz tak. Trzeba... Uuu, cofaj się, cofaj się, cofaj się, cofaj się, Spogetto. Ja bym musiał się cofnąć. Za tego kamienia będę... Ej, tu! Wyspotuje tam ktoś? Się zaraz dupę spinać, jak ten wyjedzie. O, właśnie. Co jest tam? A. Nie trafiło. O, Jezu, ale szczęście! O, witamy, Batczacinko. Czyli ty to będziesz na nas patrzeć. Isu właśnie przyjechało. Tą Batczatinką mnie bardzo wkurzasz. Gdybyś tą Batczatinką do mnie tu podjechało. Została buła. <laughs> Buła. Dobra. Czekamy, stoimy. Patrzymy. O właśnie, tak jest. Tu do mnie, tu do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Jest! Jas! Pierwszy damage na ósemkach. Jaki kubek cofa się! Patrzcie. Nie! Mój frag był! Nie! Shit, frag by był! Gdyby nie to wolne ładowanie w tym, przy tym, w tym pojeździe. By był mój frag. Jeżeli kto nie wie, co to jest frag, to jest likwidacja. Jest! <laughs> Podjarany. Jaki ja podjarany jestem. Dobra, dawaj do mnie, dawaj do mnie. Dostał. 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 Od arty. To jest dobry znak. Dobry znak, że tam stoi, ale nie będziemy jeszcze w niego strzelać. Fajnie by się znowu wykrył. Teraz Progetto. Mogło być lepiej, mogło być lepiej, mogły być... Mogłyby być uszkodzenia. O Jezus. I s- Kocham to. Kocham to. Jezus, kocham te tiery. Teraz to, taki banan u mnie na mordzie siedzi, że to jest. Kocham to. Kocham ten czołg, dlatego to jest jeden z moich ulubionych. I rudy. I to jest właśnie jeden, właśnie, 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 właśnie. To jest właśnie taki jeden z moich najulubieńszych czołgów, ponieważ lubię go, lubię, kocham to za to. Kocham ten czołg za te takie uszko- za te uszkodzenia. Że to jest raj na ziemi. Aha, oni chyba dali, dali ciała. <laughs> Dali dupy, dobra. Hmm, dobra, lecimy. A, to jak pierwsze, jak będzie to już dzisiaj pierwszy sierpnia, to będzie dobrze. A jeżeli nie, a to będzie drugi, no to zapraszam was wszystkich, jeżeli to będzie jeszcze dzisiaj, to zapraszam wszystkich na yy, jutrzejszego streama o dziesiątej, a kto ogląda to następnego dnia, albo wyjdzie to następnego dnia, zapraszam wszystkich albo na wieczór, albo na następny dzień na streama o dziesiątej, więc bardzo was serdecznie zapraszam. Teraz tak, mamy jedenaście do zera. Zostały nam y, dwa działa samobieżne i jeden czołg, już nic. Zostało nam dwa działa samobieżne. Mamy piętnaście do zera najprawdopodobniej, bo wątpię, że jeszcze arta kogoś trafi i to właśnie... Uuuu. Wyparowała szybciej niż się pojawiła. <laughs> Panowanie bazy. Mi się wydaje... O właśnie, o właśnie, Leopardka. Leopardka. Uuu, Amorak. Dobra, G G piętnaście do zera. G G dla mnie w komentarzach. <laughs> G G dla teamu mojego, który właśnie był tu. I co, chyba jeszcze zagrałem taką tą czwartą symboliczną yy, Polakiem. Polskim czołgiem. Żeby, <laughs> żeby było, żeby wiecie, ym, time się zgadzał. <laughs> Żeby się czas zgadzał. Dobra. I co mamy? tysiąc pięćset damage'a. Trafiłem tylko w dwa czołgi, po dwa strzały, więc to nie jest za dużo, jeżeli chodzi o strzały. No i mam dwadzieścia sześć tysięcy, dwadzieścia osiem tysięcy na trzysta. A zobaczymy, kto to jeszcze jest. A. To tam był aktywny. I co, chyba, słuchajcie, zagrałem sobie pierwszym polskim czołgiem, który w ogóle się pojawił w World of Tanks. I to jest mój kolejny ulubiony. O nie, Ensk. Oj, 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 oj. Będzie trzeba się... Dwie lodówki. Czyli dwa F V cztery tysiące pięć, które walą. Chociaż dostały pogorszenie. Ba, ym, buffa nie. Nerfa, czyli pogorszenie, ale i tak są jeszcze mocno. Mogą, jak mi mogą dwie, a ja będę bokiem, to mogą, może mnie nawet jedna rozsadzić. No ale co? Lecimy sobie tu do środeczka, do miasta, czyli dokładnie tu. <laughs> Yy, I dobra, lecimy. Teraz tak, bo zacząłem mówić, że to jest jeden mój, też kolejnych z moich ulubionych czołgów. Ten czołg w ogóle był jako pierwszy, był polski. Jeżeli pierwszy polski czołg w Wocie. Ja na niego bardzo czekałem, już szykowałem pieniądze i czekałem bardzo na niego i chciałem go kupić. No i go kupiłem. On, on ma troll, on ma trolla, dobra, dobra, pojechał. Jezu, on ma trolla, czyli działo, działo bardzo dużej sile rażenia. Można tak powiedzieć, no bo nie wiem, kurczę, chcę wam jak najprościej to tłumaczyć, ponieważ no nie, yy, na pewno nieduża część widzów, który to ogląda, na, nie gra w WoTA. No więc yy, nie wie, o co chodzi. A ja będę gra, mówię tak chińskim językiem, dla niektórych pewnie. O właśnie, Patton. Zapraszam, no zapraszam Patton, a pięćdziesiąt wycofaj się. Super Conqueror. Super Conqueror jesteś. Podjechał tu do przodu. O nie, silnik. Jezu! Jezu, nie! Ja jestem już zrobiony.
A jestem porobiony. Dobra, i teraz tak, muszę się pilnować teraz bardzo. No i wyjedzie mi tu i mnie roztrzęsie. Dobra, to była szybka gierka, ostatnia czwarta. I jeszcze przechodzi, przejdziemy do yy, wyniku. Dobra, słuchajcie, porażka. Mm, porażka, nie wiem ile, ile do ilu. Ale tak, jeden pięćset trzynaście damage'a, gąsienica najpewniej tak jest. Yy, wynik drużynowy, nieważne. trzy, minus trzysta siedemnaście na minusie. Ile było? Czekajcie, ile to było? Do ilu? Chyba było... O nie wiem. Ale dobra, dobra, słuchajcie, to było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się taki odcinek z, z, yy, spodobał. Yy, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, no to piszcie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę. I tak jak powtarzam to znowu, subskrypcję. A ja co, dziękuję za pierwszy odcinek z sierpniowego Daily, a ja lecę, trzymajcie się ciepło i cześć!